Dzisiaj opowiem o najsłynniejszej kopii boskiego Apolla z Pałacu na Wyspie. A ja nazywam się Aneta Czarnecka i jestem kuratorem rzeźby w Muzeum Łazienki Królewskie. Rzeźba przedstawia Apolla, boga piękna i światła, życia i śmierci, patrona sztuk, jednego z najpotężniejszych bogów na Olimpie. Przedstawiono go jako pięknego młodzieńca o atletycznej budowie ciała, w wieńcu laurowym i z lirą w ręku. Posąg ukazuje Apolla jako łucznika. Jego postać ustawiona jest w kontrapoście. Głowa zwraca się ku lewej dłoni, w której niegdyś prawdopodobnie znajdował się łuk. Na piersiach widnieje pasek od zawieszonego na plecach kołczanu ze strzałami. Bóg okryty jest jedynie szatą przerzuconą przez lewe ramię, spiętą na prawym barku fibulą. Po prawej stronie postaci, na fragmencie pnia drzewa, wije się wąż. Charakteryzujące Apolla atrybuty, takie jak łuk i strzały, współdzielił ze swoją bliźniaczą siostrą Artemidą, boginią łowów i przyrody, która utożsamiana była z księżycem. Apollo natomiast identyfikowany był ze słońcem. Mitologiczne rodzeństwo symbolizowało zatem przeciwstawne pojęcia, takie jak dzień i noc, rozum i naturę. Apollo był również opiekunem sztuk, który zsyłał natchnienie poetom i przewodził muzom zgromadzonym przy źródle Hipokreny na wzgórzu Helikonu. Apollo z łukiem w ręku i kołczanem ukazywany był w przedstawieniach odnoszących się do opowieści o zabiciu węża Pytona u stóp góry Parnas. Pyton strzegł wyroczni delfickiej. Apollo, zabijając go, przejął nadzór nad wyrocznią i założył w tym miejscu swoją świątynię. Rzeźba jest przykładem ukazania Apolla jako zwycięzcy triumfującego nad martwym potworem. W czerwcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku do portu w Gdańsku przybił statek, na którego pokładzie znajdowały się figury Apolla i Herkulesa, które zdobią dziś dawną królewską rezydencję. Ponad dwumetrowy posąg ustawiony został w niszy nad kominkiem północnym w sali balowej w pałacu na wyspie. Marmurowa rzeźba Apolla, którą podziwiać możemy w Łazienkach, to kopia jednego z najsłynniejszych i najchętniej kopiowanych dzieł antycznych, Apolla zwanego Belwederskim, stojącego od tysiąc pięćset jedenastego roku na dziedzińcu belwederskim w Watykanie. Posąg ten został odkryty niedaleko Rzymu w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku i jest on rzymską kopią z drugiego wieku brązowej rzeźby pochodzącej z czwartego wieku przed naszą erą. Autorem greckiego oryginału, jak się przypuszcza, był grecki rzeźbiarz Leochares. Kopię watykańskiego posągu wykonał natomiast włoski rzeźbiarz Antonio d'Este. Jak świadczy sygnatura znajdująca się z przodu na pniu drzewa, miało to miejsce w Rzymie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku. Posąg zamówił król Stanisław August za pośrednictwem Marcella Bacciarellego, który na życzenie monarchy początkowo prosił o wykonanie rzeźby słynnego Antonia Canovę. Ten jednak odmówił prośbie, gdyż nie zajmował się kopiowaniem rzeźb.
Rzeźby Apolla i Herkulesa początkowo nie były przeznaczone do wystroju sali balowej. Na kominkach miały stanąć przedstawienia Bachusa i Cerery autorstwa André Lebruna. Jednak posągi Apolla i Herkulesa zostały włączone w program ikonograficzny sali. Stanisław August pragnął przedstawić siebie jako oświeconego władcę, reformującego kraj, dostrzegającego ważną rolę sztuk pięknych w kształtowaniu kultury duchowej narodu. Apollo, ukazany jako zwycięzca, który zabił węża Pytona, wpisuje się w założenia królewskiego programu. U stóp Boga zobaczyć możemy dwie inne postaci. Króla Midasa i satyra Marsjasza, symbolizujące ludzkie słabości, pychę i głupotę, nad którymi triumfuje Apollo. Do ikonografii mitologicznego boga nawiązywali liczni nowożytni władcy, również król Stanisław August, którego wizerunek pod postacią Apolla widnieje między innymi na plafonie w Teatrze Królewskim w Starej Oranżerii.